Dzień dobry Państwu. W fazę finałową wchodzą powoli nasze dwa redakcyjne przedsięwzięcia, czyli Wybory Człowieka Roku oraz Plebiscyt Sportowy. Praktycznie do czwartku, jeżeli chodzi o Człowieka Roku, można głosować na wszystkich kandydatów. W piątek na naszym portalu nj24.pl zaprezentujemy piątkę, ogłosimy piątkę finalistów, a za tydzień we wtorek 9 lutego w Nowinach Jeleniogórskich zaprezentujemy finalistów w plebiscycie sportowym, gdzie głosujemy na sportowca roku, trenera roku oraz nadzieję sportową roku. O wszystkich tych przedsięwzięciach oczywiście piszemy w najnowszym wydaniu Nowin Jeleniogórskich. Tam znajdą również Państwo ostatnią z dzisiaj klasyfikację, jak prezentuje się na dziś, na południe sytuacja, jeżeli chodzi o Państwa wsparcie kandydatów do tytułu Człowieka Roku. Zamieszczamy również nazwiska tych, którzy są jakby najbliżej tej finałowej piątki, którym najmniej jakby głosów brakuje. No myślę, że tutaj rywalizacja będzie zacięta do samego końca. A oprócz tego, co w numerze, co w najnowszym wydaniu Nowin. Do Czech na biegówkach i pieszo, czyli sprawdziliśmy, jak w praktyce wygląda stosowanie zakazów antykowidowych na granicy polsko-czeskiej. Myślę, że nasze doświadczenia mogą być dla Państwa bardzo pomocne. Pomagamy również w problemach ze służbą zdrowia. Bardzo, bardzo bogata, obfitująca w Państwa telefony był nasz dyżur dziennikarski, dlatego w tym tygodniu również polecam Państwu lekturę sprawozdania z tego dyżuru. Nie tylko prędkość, sprawa tragicznego wypadku drogowego sprzed ponad 4 lat ciągle nie ma finału. Bestia z Rychor to jest mord, który wstrząsnął mieszkańcami nieistniejącego już miasteczka wiele lat temu i o tej sprawie piszemy również w najnowszym wydaniu Nowin. Pandemia stała się impulsem rozwoju, zapewnia pani profesor Elżbieta Sobczak, dziekan Jeleniogórskiej Filii Uniwersytetu Ekonomicznego we Wrocławiu. A jeżeli chodzi o szczegóły, to już oczywiście odsyłam Państwa do lektury tej rozmowy. W krainie Askiburgionu. Jakie będą losy tego niezwykłego projektu sudeckich przewodników Oli i Jarka Szczyżowskich? Piszemy o tym, ponieważ liczymy, że być może Państwo pomogą zrealizować ten bardzo interesujący plan, ten projekt, taki naprawdę Myślę, że w normalnych czasach on by odniósł ogromny sukces. Pod patronatem Nowin Jeleniogórskich w poszukiwaniu światła, czyli bardzo inspirująca wystawa Stowarzyszenia Jeleniogórska Strefa Fotografii. W nowinach historycznych słowo sportowe i w tym tygodniu wspominamy panią Jadwigę Łyczko. Tyle w tym tygodniu. Serdecznie zapraszam Państwa do lektury Nowin Jeleniogórskich.